Machał do niego każdego ranka, tak jak robił to od 15 lat. Pan Stanisław zawsze odpowiadał tym samym, powolnym uniesieniem ręki i delikatnym uśmiechem, który rozjaśniał jego pomarszczoną twarz. Tego dnia jednak coś było inaczej. Starzec stał przy furtce dłużej niż zwykle, jakby chciał zapamiętać każdy szczegół tej chwili. Jego oczy błyszczały w porannym słońcu w sposób, który Marek zauważył, ale nie zrozumiał. Była środa, 23 października. Liście na drzewach przybrały złociste odcienie, a powietrze pachniało wilgocią i zbliżającą się zimą. Marek spieszył się do pracy, jak zawsze. Miał ważne spotkanie, prezentację, która mogła zmienić jego karierę. W głowie układał argumenty, które miały przekonać zarząd. Nie miał czasu na dłuższe rozmowy, nie tego ranka. Pan Stanisław podniósł rękę wyżej niż zwykle. Jego palce drżały lekko, ale Marek przypisał to chłodnemu porankowi. Starzec otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć. Zawahał się, spojrzał na zegarek na nadgarstku młodego mężczyzny i tylko skinął głową. Marek pomachał energicznie, wsiadł do samochodu i odjechał. W lusterku wstecznym zobaczył, jak jego sąsiad wciąż stoi przy furtce, patrząc za nim. Przez lata wypracowali swój rytuał. Marek wyprowadzał się z domu o 7:30, pan Stanisław podlewał swoje chryzantemy o tej samej porze. Czasami zamieniali kilka słów o pogodzie, czasami o meczu. Starzec zawsze pytał o żonę Marka, o dzieci, które jeszcze się nie narodziły. Marek pytał o zdrowie, o samopoczucie. Proste rzeczy, codzienne sprawy. Tego ranka pan Stanisław był ubrany odświętnie. Miał na sobie granatowy garnitur, ten sam, który nosił na pogrzeb żony 5 lat wcześniej. Marek zauważył to przelotnie, ale nie zastanowił się nad tym. Może starzec wybierał się do lekarza, może miał jakieś załatwienie w urzędzie. Starsi ludzie często ubierają się elegancko do takich spraw, pomyślał. Nie przywiązał do tego wagi. W kieszeni marynarki pan Stanisław ściskał pożółkłą fotografię. Była na niej kobieta o jasnych włosach i łagodnym uśmiechu. Helena, jego żona, która odeszła, zostawiając go samego w domu pełnym wspomnień. Tego ranka rozmawiał z nią dłużej niż zwykle. Powiedział jej, że jest zmęczony, że tęskni, że może już czas. Ona milczała ze zdjęcia, ale on czuł, że rozumie. Marek włączył radio w samochodzie. Leciała wesoła piosenka, która poprawiła mu humor. Myślał o premii, którą dostanie po udanej prezentacji. Może w końcu zabierze żonę na te wakacje, o których marzyła. Może kupią większy dom z ogrodem dla przyszłych dzieci. Nie wiedział, że w tym momencie pan Stanisław wraca do swojego domu, zamyka za sobą drzwi i po raz ostatni siada w swoim ulubionym fotelu przy oknie.
Prezentacja poszła świetnie. Zarząd był pod wrażeniem, szef uścisnął mu dłoń z uznaniem. Marek czuł się jak król świata. Zadzwonił do żony z dobrymi wieściami, umówił się z kolegami na piwo wieczorem. Życie układało się dokładnie tak, jak zaplanował. Wracając do domu, nucił pod nosem. Słońce już zachodziło, rzucając długie cienie na ulicę, którą znał jak własną kieszeń. Dom pana Stanisława był ciemny. To było dziwne, bo starzec zawsze zapalał lampę w salonie o tej porze. Marek zatrzymał się na moment, patrząc na okna sąsiada. Może wyszedł, może odwiedza kogoś z rodziny. Ale pan Stanisław nie miał rodziny, przypomniał sobie. Tylko dalekiego bratanka, który przyjeżdżał raz do roku w święta. Wzruszył ramionami i wszedł do swojego domu. Kolacja smakowała wyjątkowo dobrze tego wieczoru. Żona przygotowała jego ulubione danie, świętując sukces. Rozmawiali o przyszłości, o planach, o marzeniach. Marek opowiadał o reakcjach szefów, o tym, jak jego pomysł został przyjęty z entuzjazmem. Nie wspomniał o ciemnym domu sąsiada. To była tak mała rzecz w obliczu jego wielkiego dnia. Około 9:00 wieczorem zapukała pani Krystyna z naprzeciwka. Miała zatroskaną minę i nerwowo bawiła się rękawami swetra. Pytała, czy widzieli dziś pana Stanisława. Mówiła, że dzwoniła do jego drzwi, ale nikt nie otwierał, że nie odbiera telefonu, co było do niego niepodobne. Marek poczuł ukłucie niepokoju, ale starał się uspokoić sąsiadkę. Może po prostu wcześnie położył się spać. Stali we trójkę przed domem starca. Światło księżyca oświetlało ogródek, gdzie chryzantemy pochylały głowy jakby w żałobie. Marek zauważył, że furtka nie jest zamknięta na klucz, tylko przymknięta. To też było nietypowe. Pan Stanisław był bardzo ostrożny. Zawsze wszystko zamykał. Pani Krystyna mówiła coraz szybciej, jej głos drżał. Żona Marka przytuliła ją ramieniem. Zdecydowali, że Marek wejdzie sprawdzić. Miał zapasowe klucze. Pan Stanisław dał mu je rok temu, na wszelki wypadek. Wtedy śmiali się z tego, żartowali, że starzec jest niezniszczalny. Teraz te klucze ciążyły w dłoni Marka jak ołów. Pchnął drzwi, które otworzyły się z cichym skrzypnięciem. W środku panowała cisza, taka gęsta, że można ją było kroić nożem. Znalazł go w fotelu przy oknie. Pan Stanisław siedział wyprostowany, z rękami złożonymi na kolanach. Wyglądał, jakby zasnął, patrząc na ulicę. Na jego twarzy malował się spokój, prawie uśmiech. W dłoni trzymał fotografię żony i list. Marek poczuł, jak nogi odmawiają mu posłuszeństwa. Zawołał żonę, poprosił, żeby zadzwoniła po pogotowie, choć wiedział, że jest już za późno. List był zaadresowany do Marka, pisany drżącą ręką starca, atrament miejscami rozmazany, jakby kropla wody czy łzy spadła na papier. Drogi Marku, zaczynał się list, gdy to czytasz, jestem już z moją Heleną.
Marek musiał usiąść. Jego ręce trzęsły się, gdy trzymał kartkę. Żona stała obok, czytając przez jego ramię. Pani Krystyna płakała cicho w przedpokoju. Chciałem ci podziękować za 15 lat porannych powitań. Nie wiesz, jak wiele dla mnie znaczyły. Po śmierci Heleny myślałem, że już nigdy nie będę miał powodu, by wstawać rano. Ale ty byłeś. Twoje machanie ręką, twój uśmiech, twoje „dzień dobry, panie Stanisławie”. To było moje słońce, które wschodziło każdego dnia. Dawałeś mi siłę, by przetrwać kolejne 24 godziny samotności. Marek poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Przypomniał sobie wszystkie te poranki. Dla niego to był tylko gest, nawyk. Nic wielkiego. Machanie ręką zajmowało 3 sekundy. Czasami nawet nie patrzył w stronę starca. Machał automatycznie, myśląc już o pracy. Nie wiedział, że dla kogoś te 3 sekundy były całym światem. Nie wiedział, że był czyjąś ostatnią nicią łączącą ze światem żywych. Dziś rano chciałem ci powiedzieć, że wybieram się do Heleny. Ale zobaczyłem, że się spieszysz, że masz ważny dzień. Nie chciałem cię martwić, zawsze byłeś dobrym człowiekiem, Marku. Widziałem, jak pomagasz żonie nosić zakupy, jak dbasz o swój dom, jak ciężko pracujesz. Będziecie wspaniałymi rodzicami, gdy przyjdzie czas. Szkoda, że nie zobaczę waszych dzieci. Mówiłbym im, jaki mają szczęście mieć takiego ojca. Pogotowie przyjechało po 20 minutach. Lekarz stwierdził zgon, prawdopodobnie zawał serca. Naturalny, spokojny koniec. Pan Stanisław nie cierpiał. Policja zadawała rutynowe pytania. Marek odpowiadał jak przez mgłę. Tak, widział go rano, tak, wyglądał normalnie. Nie, nie wspominał o złym samopoczuciu. Nie powiedział im o odświętnym garniturze, o tym, jak długo starzec patrzył za jego samochodem. Sąsiedzi zaczęli się schodzić. Wieść rozeszła się szybko. Każdy miał swoją historię o panu Stanisławie. Jak naprawił rower dziecku z końca ulicy. Jak podlewał kwiaty pani Jadzi, gdy była w szpitalu. Jak karmił bezpańskie koty. Marek słuchał i czuł, jak bardzo mało wiedział o człowieku, którego widywał codziennie przez 15 lat. Znał jego imię, wiedział, że lubił chryzantemy. I tyle. Wrócił do domu po północy. Żona zaparzyła herbatę, usiedli w kuchni. Nie rozmawiali, nie było słów. Marek wciąż trzymał list. Na końcu pan Stanisław napisał: Nie smuć się za mną. Przeżyłem dobre życie. Miałem najwspanialszą żonę na świecie i najlepszego sąsiada, jakiego można sobie wymarzyć. Teraz twoja kolej, by machać do kogoś innego. Nie zapomnij. Te małe gesty znaczą więcej niż myślisz. Do zobaczenia, przyjacielu. Stanisław.
Pogrzeb odbył się w sobotę. Przyszło więcej ludzi, niż Marek się spodziewał. Pan Stanisław nie miał rodziny, ale miał przyjaciół. Starsi panowie z klubu szachowego, panie z kółka różańcowego, nawet kasjerka ze sklepu na rogu. Każdy chciał pożegnać człowieka, który zawsze miał dobre słowo, uśmiech, pomocną dłoń. Marek stał w pierwszym rzędzie, czując się jak oszust. Czy miał prawo tu być? Czy 15 lat machania ręką czyniło go przyjacielem? Ksiądz mówił o życiu pana Stanisława, o jego pracy w fabryce, gdzie przez 40 lat był majstrem, o jego żonie Helenie, nauczycielce, którą kochał nad życie, o tym, jak po jej śmierci nie poddał się rozpaczy, ale znalazł sens w małych rzeczach, w ogrodzie, w sąsiadach, w codziennych rytuałach. Marek słuchał i po raz pierwszy naprawdę zobaczył człowieka, nie tylko starego sąsiada. Po ceremonii podszedł do niego mężczyzna w średnim wieku. Przedstawił się jako Tomasz, bratanek pana Stanisława. Dziękował Markowi za wszystko, co zrobił dla wuja. Marek chciał powiedzieć, że nic nie zrobił, że to tylko machanie ręką, ale Tomasz nie dał mu dojść do słowa. Wyciągnął zdjęcie pan Stanisław i Marek, zrobione któregoś lata na ulicy. Starzec uśmiechał się szeroko, Marek też. Nie pamiętał tego zdjęcia. Wujek często o panu mówił, kontynuował Tomasz. Dzwonił do mnie co tydzień, zawsze wspominał, jak pan pomachał, co pan powiedział. Dla niego pan był jak syn, którego nigdy nie miał. Cieszył się pana sukcesami, jakby były jego własnymi. Gdy pańska żona zaszła w ciążę po raz pierwszy i poroniła, wujek płakał, modlił się za was codziennie. Był taki szczęśliwy, gdy dowiedzieliście się, że znowu próbujecie. Marek poczuł się, jakby ktoś uderzył go w brzuch. Pan Stanisław wiedział o poronieniu? Nigdy mu nie mówili, to był ich sekret, ich ból. Ale starzec musiał się domyślić. Widział ich zapłakanych. Widział, jak żona Marka przestała wychodzić z domu na kilka tygodni. I nigdy nic nie powiedział, tylko był. Machał każdego ranka, uśmiechał się, dawał im przestrzeń i cichą podporę. Tomasz dał mu kopertę. Wujek prosił, żebym to panu przekazał, gdyby coś mu się stało. Mówił, że to ważne. Marek schował kopertę do kieszeni. Nie był gotowy na kolejne słowa pana Stanisława, nie dziś. Uścisnął dłoń Tomaszowi, który odjechał zaraz po pogrzebie. Miał rodzinę, pracę, życie 300 kilometrów stąd. Rozumiał, dlaczego wujek czuł się samotny. Wieczorem Marek stał przy oknie w swoim domu. Patrzył na dom pana Stanisława, teraz ciemny i pusty. Chryzantemy w ogródku zaczęły więdnąć, bez codziennego podlewania. Furtka skrzypiała na wietrze. Jutro rano, po raz pierwszy od 15 lat, nie będzie miał do kogo pomachać. Ta myśl sprawiła, że poczuł pustkę, której nie potrafił nazwać. Jego żona objęła go od tyłu, stali tak w ciszy. W kopercie były dokumenty i kolejny list. Pan Stanisław zostawił Markowi swój dom.
Nie mam rodziny, która by go potrzebowała, pisał. A wy niedługo będziecie potrzebować więcej miejsca. Wiem, że się staracie. Helena i ja też długo czekaliśmy na dziecko. Nie doczekaliśmy się, ale wy się doczekajcie. Dom jest stary, ale solidny, ma duszę. Będzie dobrym miejscem dla dzieci, żeby dorastały. Ogród jest duży, można postawić huśtawkę, może mały basen. Helena zawsze o tym marzyła. Marek musiał odłożyć list. To było za dużo. Dom był wart fortunę, działka w tej okolicy to majątek. Nie mogli tego przyjąć. To nie było w porządku. Znał pana Stanisława 15 lat, ale tak naprawdę go nie znał. Rozmawiali o pogodzie, o meczu, o cenach w sklepie. Nie rozmawiali o życiu, o śmierci, o samotności. Nie zasłużył na taki dar. Był tylko sąsiadem, który machał ręką. Jego żona płakała, czytając list. Pan Stanisław pisał też do niej. Droga Aniu, widziałem twój ból po stracie dziecka. Znam ten ból. Helena poroniła 4 razy, zanim lekarze powiedzieli, że nie możemy mieć dzieci. To łamie serce, sprawia, że kwestionujesz wszystko. Ale nie poddawaj się. Jesteś silna, widziałem to. A Marek jest przy tobie, razem dacie radę. A gdy już będziecie mieć dzieci, naucz je machać do sąsiadów. To ważniejsze niż myślisz. Następnego ranka Marek wstał o zwykłej porze. Siła przyzwyczajenia. Stanął przy oknie z kubkiem kawy, patrzył na pusty ogródek sąsiada. Nagle zobaczył ruch. Kot, duży, rudy kocur, siedział na murku. To był kot pana Stanisława, bezdomny, którego starzec dokarmiał. Marek otworzył drzwi, kot patrzył na niego nieufnie. Przyniósł mleko, postawił miskę. Kot podszedł ostrożnie, zaczął pić. Marek pomachał do niego ręką. Kot podniósł głowę, mrugnął i wrócił do mleka. Przez następne dni Marek i Ania chodzili do domu pana Stanisława. Podlewali kwiaty, karmili kota, wietrzyli pokoje. Dom był pełen zdjęć, książek, wspomnień. W każdym pokoju inna historia. W sypialni zdjęcie ślubne Stanisława i Heleny, młodych, pełnych nadziei. W kuchni notes z przepisami pisanymi ręką Heleny. W salonie półka z książkami, każda z dedykacją. Pan Stanisław był czytelnikiem, kochał literaturę. Znaleźli dziennik. Pan Stanisław pisał w nim codziennie od śmierci żony. Pierwsze wpisy były pełne bólu, rozpaczy, pytań do Boga. Potem powoli zaczęły się pojawiać inne rzeczy. Dziś Marek pomachał i uśmiechnął się.
Ania jest w ciąży, widać po niej. Marek dostał awans, jestem z niego dumny. Dziś rozmawialiśmy dłużej, opowiadał o pracy. Ich życie widziane oczami samotnego starca. Dla nich to były błahe wydarzenia. Dla niego całe uniwersum. Ostatni wpis był z ranka tego dnia. Dziś idę do Heleny, jestem gotowy. Marek będzie miał ważny dzień, czuję to. Nie chcę mu go zepsuć. Pomacham mu po raz ostatni, pożegnam się. Był dobrym sąsiadem, lepszym przyjacielem niż on wie. Dziękuję ci, Boże, że postawiłeś go na mojej drodze. Przez niego wiedziałem, że warto było wstawać każdego ranka. Do zobaczenia, Heleno. Już niedługo. Tydzień po pogrzebie. Ania dowiedziała się, że jest w ciąży. Siedzieli w łazience, patrząc na test z dwiema kreskami. Bali się cieszyć po poprzednim razie, ale było to tam, wyraźne, niepodważalne. Marek pomyślał o panu Stanisławie, o jego słowach, w liście, jakby wiedział, jakby czuł. Może z tego miejsca, gdzie był teraz, wciąż nad nimi czuwał. Może machał do nich z nieba razem z Heleną. Zdecydowali się przyjąć dom. Nie dla siebie, ale dla pana Stanisława. Dla jego pamięci, dla jego marzeń o dziecięcych głosach w ogrodzie. Przeprowadzka była dziwna. Przenosili się dosłownie obok, ale to był inny świat. Dom pachniał starością, ale dobrą starością, drewnem, książkami, miłością. Kot został z nimi, jakby wiedział, że teraz to jego miejsce. Nazwali go Staś. Marek urządził gabinet w pokoju, gdzie pan Stanisław trzymał swoje książki. Czytał je wieczorami, odkrywając człowieka, którego nie znał. Tomiki poezji z podkreślonymi wersami o miłości i stracie, powieści o podróżach, które pan Stanisław planował z Heleną, ale nigdy nie odbył. Albumy ze zdjęciami z lat, gdy byli młodzi, pełni planów. W każdej książce zakładka, jakby starzec wciąż miał zamiar do nich wrócić. Sąsiedzi przychodzili z gratulacjami. Ciąża Ani stała się radosną nowiną dla całej ulicy. Pani Krystyna przynosiła zupy, mówiąc, że przyszła mama, musi dobrze jeść. Pan Józef z naprzeciwka oferował pomoc przy remoncie pokoju dziecięcego. Wszyscy mówili, jak pan Stanisław byłby szczęśliwy, jak nie mógł się doczekać, aż na ulicy znowu będą się bawić dzieci. Marek zaczął nowy rytuał. Każdego ranka wychodził do ogrodu i podlewał chryzantemy. Potem machał w stronę nieba, jakby pan Stanisław mógł go zobaczyć. Sąsiedzi początkowo patrzyli dziwnie, potem zrozumieli. Niektórzy zaczęli machać razem z nim. Mała ulica, która straciła swoją duszę, powoli odnajdywała nowy rytm. Pamięć o starcu łączyła ich wszystkich. W starym sekretarzyku znaleźli teczkę z napisem „Dla dziecka Marka i Ani”.
W środku oszczędności pana Stanisława niewielka sumka, ale systematycznie odkładana przez lata. I liścik na pierwszą hulajnogę, rower albo książki. Cokolwiek sprawi, że dziecko się uśmiechnie. Od dziadka Stasia, którego nie poznacie, ale który już was kocha. Ania musiała usiąść. Hormony i wzruszenie były zbyt silne. Wieczorem siedzieli w salonie starego domu. Ogień trzaskał w kominku. Kot spał zwinięty na fotelu pana Stanisława. Marek trzymał dłoń na brzuchu żony, czując, jak ich dziecko porusza się delikatnie. Myślał o tym, jak będzie mu opowiadać o dziadku Stasiu, o człowieku, który nauczył go, że małe gesty mają wielką moc, że machanie ręką może być komuś całym światem. Minęły miesiące. Brzuch Ani rósł, a wraz z nim nadzieja. Dom pana Stanisława stał się ich domem, wypełniony nowymi wspomnieniami, ale zachowujący ducha poprzedniego właściciela. Marek często znajdował rzeczy, które starzec zostawił. Notatki w książkach, przepisy w kuchni, nasiona kwiatów w szufladach. Każde odkrycie było jak wiadomość z zaświatów, przypomnienie, że pan Stanisław wciąż jest z nimi. Któregoś wieczoru, porządkując strych, Marek znalazł pudło pełne listów. Korespondencja Stanisława i Heleny z czasów, gdy byli młodzi. Listy miłosne, pełne tęsknoty i obietnic. Kochana Heleno, zaczynał jeden z nich, każdy dzień bez ciebie to wieczność, ale wiem, że kiedyś będziemy razem na zawsze. Wtedy nadrobię każdą chwilę rozłąki. Marek pomyślał, że teraz są razem, gdzieś tam, gdzie czas nie ma znaczenia. Przyszła wiosna, a z nią narodziny. Poród był długi i trudny, ale wszystko skończyło się dobrze. Chłopiec, zdrowy i silny, z płucami jak dzwon. Nazwali go Stanisław. Gdy Marek trzymał syna po raz pierwszy, poczuł obecność. Jakby stary sąsiad stał obok, uśmiechał się, machał do małego. Pielęgniarka mówiła, że to zmęczenie, ale Marek wiedział lepiej. Niektóre rzeczy nie potrzebują wyjaśnienia. Przynieśli małego Stasia do domu w niedzielę. Cała ulica wyszła na powitanie. Pani Krystyna płakała ze szczęścia. Pan Józef przyniósł własnoręcznie zrobioną kołyskę. Każdy chciał zobaczyć dziecko, które miało rosnąć w domu pana Stanisława. Marek stał z synem na rękach dokładnie tam, gdzie rok temu stał starzec, machając na pożegnanie. Koło się zamknęło. Kot Staś przyjął dziecko jak swojego. Spał pod kołyską, warczał, gdy ktoś obcy się zbliżał. Jakby pan Stanisław zostawił im stróża, opiekuna dla małego. Ania żartowała, że to reinkarnacja, ale Marek widział w oczach kota mądrość, która nie należała do zwierzęcia. Czasami kot siadał przy oknie i patrzył w niebo, jakby z kimś rozmawiał. Potem wracał do pilnowania dziecka. Marek wrócił do pracy, ale teraz było inaczej.
Nie spieszył się już tak bardzo. Każdego ranka spędzał chwilę z synem. Pokazywał mu ogród, chryzantemy, które kwitły jak nigdy wcześniej. Opowiadał mu o dziadku Stasiu, o tym, jak ważne jest machanie do sąsiadów. Maluch gaworzył i wyciągał rączki, jakby rozumiał. Może rozumiał. Dzieci widzą rzeczy, których dorośli nie potrafią dostrzec. Pierwszego rocznicę śmierci pana Stanisława zorganizowali małe spotkanie. Przyszli wszyscy sąsiedzi. Tomasz przyjechał z rodziną. Wspominali, śmiali się, płakali. Mały Staś raczkował po podłodze, zabawiając wszystkich. W pewnym momencie podczołgał się do fotela pana Stanisława i podciągnął się do góry. Stał chwiejnie, trzymając się oparcia i nagle pomachał rączką w stronę okna. Jego pierwsze samodzielne machanie. Marek poczuł, jak gardło ściska mu się ze wzruszenia. Lata mijały jak dni. Mały Staś rósł w domu pełnym miłości i wspomnień. Uczył się chodzić w ogrodzie, gdzie pan Stanisław pielęgnował chryzantemy. Jego pierwsze słowo to było papa, wymachiwane energicznie do każdego przechodnia. Marek patrzył na syna i widział kontynuację, niewidzialną nić łączącą pokolenia. To, czego nauczył go stary sąsiad, przekazywał teraz swojemu dziecku. Gdy Staś miał 3 lata, Marek pokazał mu zdjęcie pana Stanisława. To dziadek Staś, wyjaśnił. Mieszkał tu przed nami. Bardzo cię kochał, zanim się urodziłeś. Chłopiec patrzył na zdjęcie z powagą, potem pobiegł do okna i pomachał. Papa, dziadku, zawołał. Od tego dnia robił to codziennie. Machał do nieba, do dziadka, którego nigdy nie poznał, ale którego obecność czuł w każdym kącie domu. Ania zaszła w drugą ciążę. Tym razem wszystko szło gładko od początku. Jakby dom pana Stanisława miał w sobie jakąś magię, która chroniła ich rodzinę. Urodzili córkę, nazwali ją Helena. Gdy przynieśli ją do domu, kot Staś przyjął ją tak samo jak jej brata. Stary kocur, który powinien być już dawno martwy, wciąż czuwał nad dziećmi. Weterynarz mówił, że to cud, ale Marek wiedział. Niektóre obietnice są silniejsze niż prawa natury. Ulica zmieniła się przez te lata. Przyszły młode rodziny, przyciągnięte spokojem i serdecznością miejsca. Dzieci bawiły się na podwórkach, dorośli rozmawiali przez płoty. Wszyscy machali do siebie rano. Tradycja zapoczątkowana przez pana Stanisława żyła dalej. Marek został nieformalnym liderem społeczności. Organizował spotkania, pomagał nowym sąsiadom. Robił to, co kiedyś robił starzec. Budował mosty między ludźmi. Pewnego wieczoru, gdy dzieci już spały, Marek siedział w fotelu pana Stanisława. Czytał jego dziennik po raz kolejny, znajdując nowe znaczenia w starych słowach. Samotność to nie brak ludzi wokół, pisał starzec. To brak kogoś, kto zobaczy, że istniejemy. Marek mnie widział. Przez to machanie, przez te 3 sekundy, każdego ranka potwierdzał, że jestem, że mam znaczenie.
To był największy dar, jaki człowiek może dać drugiemu człowiekowi. Marek zamknął dziennik i podszedł do okna. Księżyc świecił jasno, oświetlając ogród, gdzie chryzantemy kołysały się na wietrze. Podniósł rękę i pomachał w ciemność. Wiedział, że gdzieś tam pan Stanisław macha do niego, że Helena trzyma go za rękę i uśmiecha się, że patrzą na dom pełen dziecięcego śmiechu i są szczęśliwi, bo ich marzenie się spełniło, dom znowu żył. I wtedy zrozumiał. To nie było tylko o machaniu. To było o widzeniu drugiego człowieka, o potwierdzaniu czyjejś obecności w świecie, który tak łatwo sprawia, że czujemy się niewidzialni. Pan Stanisław nauczył go, że najmniejszy gest może ocalić czyjeś życie, że 3 sekundy uwagi mogą być komuś całym światem. I teraz Marek uczył tego swoje dzieci, które uczyły tego swoje dzieci. I tak dalej, w nieskończoność. Bo niektóre lekcje są zbyt cenne, by umrzeć. Machają dalej, z pokolenia na pokolenie, przypominając nam, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami.